Dzień dobry w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu. My jemy śniadanie. Dzisiaj sobie zrobiłyśmy y, tortillę z szynką, z serem, y, z cebulką, ze szczypiorkiem i trochę oliwek do tego. Zaraz sobie pokażę. I zajadamy, słuchajcie, śniadanie. Wam też życzymy smacznego, jak coś jecie, i oczywiście miłego dnia i zapraszamy na vloga. To Laury, sama szyneczka i sam ser, bo ona nic innego by nie zjadła, tak? Dobra, już jest późne popołudnie, piętnasta, czternasta trzydzieści. Ja się zaraz szykuję i jadę z Laurą na szesnastą. Tak pół godzinki wcześniej sobie wyjedziemy. Ale chciałam Wam tutaj wspomnieć, poruszyć jeszcze temat tego wczorajszego filmu z tym psem. Bo mnie tutaj jedna osoba tak najechała na mnie w komentarzu, że nie podobało jej się to i powinnam, i zaczęła mnie instruować, że ja powinnam zrobić tak, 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 tak i tak. Więc ja Wam powiem, dlaczego ja tak, tak i tak nie zrobiłam, tylko zrobiłam tak, jak zrobiłam. E, dlatego tak zrobiłam, że mój Bruno, on jest miły, słodziutki e, dla nas, ale jak widzi obcych i obce psy, to on dostaje szału. Jak widzieliście, ja, ja miałam nawet trudności wejścia na podwórko, bo on przed bramą stał i on ym, pienił się po prostu do tego psa. Jak on by mi pod nogami wybiegł, to ja nie wiem, jak by się to skończyło. Ja nie znałam tamtego psa. Może tamten pies by się też rzucił na, na niego i by się razem zapało we dwa, i, we dwa psy. I co ja bym wtedy zrobiła, jak ja byłam sama w domu? Bo Sonia to tam, wiecie, Sonia to tam mało szkodliwa taka jest. Chociaż mogłaby złapać, ale bardziej by szczekała i bardziej by hałasu tylko robiła. Ale chodzi o to. Po drugie, że ja powinnam zamknąć Bruna i wziąć tego psa na podwórko. Absolutnie się z tym nie zgodzę. Bo ja po pierwsze, a po, w ogóle to po pierwsze ktoś mnie poucza, co ja powinnam zrobić, nie znając mojej sytuacji, nie wiedząc, jakim psem jest Bruno ym, i tak dalej. Więc Bruna nie zamknęłabym do kotłowni, tak jak mi tutaj pouczyła jedna osoba, dlatego, że on by z tej kotłowni zrobił demolkę, e, on by podrapał drzwi, on by tam zdewastował wszystko. Do domu tym bardziej bym go nie zamknęła, no bo są koty, króliki i ja bym tu miała tornado, ja bym weszła i bym, bym po prostu się załamała, e, bo on by latał, bo on by tak się wściekał, żeby wyjść do tamtego psa. E, uwiązać go nie uwiążę, bo mój pies na łańcuchu nie siedzi. E, zagrody e, kojca żadnego nie ma jako kojca, a on jest wolno biegającym psem. On nie ma kojca, on ma budę, ale bez kojca.
E, mam podwórko odgrodzone, pół podwórka jest zagrodzone, tak jakby z jednej strony i z drugiej strony domu. Tu mam ogródek swój i on tutaj nie wchodzi. On wchodzi tylko jak my tam jesteśmy, ale tak na co dzień tam nie wchodzi. Siedzi po tej stronie podwórka, ale to jest taki płotek takiej, no takiej wysokości i dla niego to jest nic, żeby to przeskoczyć. Więc jakbym nawet jego zamknęła na tamtą stronę podwórka, a tego psa wpuściła tutaj, to on by spokojnie ten płot przeskoczył, aby do tego psa się dorwać. I po co mi jest potrzebny ten problem? Bo bym miała wtedy problem naprawdę niesamowity. Po pierwsze. Po drugie, nie zadzwoniłam po żadne służby typu schroniska i tak dalej, bo ja nie miałam jak tego psa zabezpieczyć. W sensie na podwórko go nie mogę wziąć. Nie, przed bramą nie miałam jak go zabezpieczyć, a też nie będę stała przed bramą i czekała, aż przyjadą ze schroniska czy tam z jakiegoś stowarzyszenia, bo oni mogą przyjechać po takim telefonie za pół godziny, a i za dwie godziny, a i za trzy. A ja miałam w domu chore dziecko z gorączką, pokładające się, osłabione, wyjące z, z bólu. No to ja się spieszyłam do domu, a nie będę stała i czekała, aż ktoś przyjedzie po tego psa. I ten pies, po pierwsze, a po drugie, ten pies nie był zraniony, bo ktoś mi też napisał, że on miał ranę i cierpiał. Nie, ja mówiłam, on nie miał rany, ten pies. On miał ślad czerwony i ja myślałam, że on jest pogryziony, ale potem powiedziałam, że on nie ma rany, nie ma dziury, ani nic, więc ten ślad, to ta krew mogła być po innym zwierzę, zwierzęciu, z którym on się zaatakował, e, czy zwierzyna jakaś, czy inny pies, z którym się zapał i to mogła być krew innego zwierzęcia, ale nie jego, bo ja patrzyłam. No i ja o tym mówiłam, to ja nie wiem, tu większość ludzi w ogóle nie ogląda filmów ze zrozumieniem. Są filmy prze, przewijane, coś wyhaczycie, napiszecie komentarz i tak dalej. A najgorzej to mnie denerwuje to, jak ktoś napisze komentarz nie znając sytuacji, na przykład sytuacji, że ja nie mogę po prostu Bruna nigdzie zamknąć, uwiązać i tak dalej. Po pierwsze, po drugie, on tak dostał szału do tego psa, że ja się nie będę z Brunem, wiecie, siłowała, żeby go gdzieś na siłę zamknąć, żeby tamtego psa wpuścić na podwórko. No nie ma takiej opcji, bo ten pies waży pięćdziesiąt kilo. No i ja się tutaj naprawdę nie muszę nikomu z tego tłumaczyć. A w ogóle to mogłam nic z tego nie pokazać. Widzę, że mogłam w ogóle nie nagrać tego. Nikt by o tym nic nie wiedział, a ja bym powiedz, pogadała wam o pięknej pogodzie, o pięknym śniegu, o obiadku, który gotuję i też byłby vlog i byłoby wszystko super. No to ja, ja tutaj, wiecie, nikt mi nie musi tutaj słodzić i tak dalej, ale niech mi tutaj nikt nie zarzuca, Co ja powinnam zrobić, a czego nie, jeżeli nie zna mojej sytuacji, nie zna mojego psa i nie wie na co, ja, ja wiem na co mojego psa stać, a jak ktoś nie wie, no to po co, po co piszę? Po pierwsze, po drugie, jak już oglądacie, to oglądajcie filmy ze zrozumieniem od, od całości, do, od początku do końca. Ja wiem, że jak jest film pół godziny, no to nie każdy może wytrzymać, tak, oglądając, bo to jest za długo, ale ten film miał dwanaście minut. I nie obejrzany był ten film w całości, dlatego że ja na samym końcu powiedziałam, że jeszcze jak ten pies był, a potem powiedziałam, że zrobiłam zdjęcia, wystawiłam z informacją, gdzie ten pies biega, na jakiej ulicy, że biega i puściłam go na Facebooka, że film, że ten, ta informacja została przez parę osób już udostępniona, a tutaj mi ktoś też napisał, że ja powinnam mu zrobić zdjęcie, wystawić do internetu z ulicą, z miejscowością, gdzie ten pies biega. No przecież ja to mówiłam, że ja to zrobiłam. No i tak to jest, tak, ogląd- tak, tak są właśnie filmy oglądane, słuchajcie. To nie jest miłe, powiem wam, nie jest miłe, bo ja się potem strasznie denerwuję, jak ja czytam takie komentarze, które ktoś mi mówi, co ja powinnam zrobić, jak ja mówiłam w filmie, że ja to zrobiłam. I mnie, ja się strasznie potem denerwuję, naprawdę. Bo y, ja widzę, że moje gadanie, biadolenie to jest tylko takie ble, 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 a wszyscy to przewijają i, i, i tyle z tego. Może nie wszyscy, może nie wszyscy, część z was, znaczy część z was, no część osób, albo przyjdzie ktoś obcy, przyjdzie ktoś obcy, albo wpadnie raz na jakiś czas do mnie, zobaczy, co tam u mnie, e, zacznie przewijać, coś tam wyhaczy i do tego coś, co tam wyhaczy, napisze komentarz, dokopię do, do, do tyłka, jak to się mówi, i idzie dalej. No i to tak, tak to właśnie wyglądają, tak to właśnie wygląda. E, no, tak samo y, zdjęcie puściłam na gminę, na gminę naszą facebookową. Tam jest stowarzyszenie, oni to widzieli, e, nikt się nie zainteresował, nie było, wiecie, informacji, telefonu, nic. A ja e, naprawdę, ja mam takie sw- ja mam swoje zmartwienia prywatne, o których tutaj nie mówię. Chore dziecko w domu, cierpiące z bólem, już którąś noc z rzędu nieprzespaną. E, więc wiecie, no naprawdę człowiek czasami ma, jest myślami po prostu gdzie indziej. Nie jestem alfą i omegą i nie, nie jestem Bogiem i nie uszczęśliwię wszystkich oglądających e, moim zachowaniem i to, co robię po prostu. I nie uszczęśliwię wszystkich zwierząt, nie uratuję wszystkich zwierząt i wszystkim zwierzętom nie pomogę. Bo jeżeli ten pies byłby jakiś naprawdę nie wiadomo jak poturbowany, zagłodzony, z żebrami albo potrącony przez samochód, albo ze złamaną łapą, to wiadomo, że człowiek by wtedy inaczej zareagował. A, a tak to wyszło tak, jak wyszło. Ja nie jestem, wiecie, Bogiem, jakby to powiedzieć. To po pierwsze, po drugie, jakby był Paweł w domu, to by to się inaczej też rozwinęło, bo Paweł Bruna mojego to ogarnie, a ja nie. Bo on do, jak on dostaje szału do obcego psa czy coś, to ja już w ogóle się w to nie mieszam yy, i nie wołam go Bruno, bo ja wiecie, Bruno, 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 Bruno mam je gdzieś. A chłop to jest stanowczy, Bruno chodź tutaj czy coś i jakoś inaczej to jest, tak? Więc tyle chciałam wam przekazać z tą informacją, bo powiem wam, że ja jestem z wami szczera, puściłam wam film, nie słodzę nikomu, nie mówię, że o Jezu, tak, piesek, uratowałam go i w ogóle zbawiłam cały świat, a dostaję po, po tyłku tutaj od większości z was, więc to jest bardzo przykre, wam powiem, bo mówiłam, w ogóle mogłam o tym nie mówić, w ogóle mogłam tego nie nagrać, nie poruszać w ogóle tego tematu, nikt by nie wiedział i byłoby, i byłby święty spokój po prostu. A tak się człowiek tylko denerwuje e, takimi komentarzami e, i nie, nie jest, nie jest fajnie, więc to, to tyle, co chciałam wam przekazać. Ja wiem, że tutaj e, wszystkim ja nie dogodzę, ani wy mi, ani ja wam. E, I ym, nikt nie musi mi słodzić i mówić, o Jezu, Martusia, jesteś wspaniała, cudowna i w ogóle, bo ja tego nie oczekuję, ale ym, trochę wyrozumiałości też. E, I też tutaj ktoś napisał, że bo ta, os- bo ta osoba, co mi dokopała, bo ona też miała taką sytuację, ona zrobiła tak, tak i tak i było wszystko dobrze. A skąd ja mam wiedzieć? A może to tylko takie bzdurne pisanie jest? Ja nie wiem, czy tak było, czy nie. Skąd ja mam wiedzieć? To, że ktoś tak pisze, to ja nie wiem, czy tak było. Bo w internecie to wszyscy są mądrzy, każdy, są, każdy jest święty, każdy jest najlepszy, wszystko, każdy wszystko wie, ale jak przyjdzie co, co do czego, to ciekawa jestem, czy jakbyśmy się spotkali oko w oko, to to samo by mi tutaj ktoś powiedział oko w oko, tak jak mi pisze w komentarzach. Jestem bardzo tego ciekawa. Podejrzewam, że nie wszyscy by tak byli y, y, szczerzy ze mną, no tak jak są w komentarzach, więc y, część osób zrozumiało to, że pies nie był zagłodzony, nie miał rany, że ludzie są tacy, jacy są, przyjeżdżają, wyrzucają. No, ludzie przyjeżdżają tutaj do lasu z psami, a wychodzą bez psów i, i psy zostawiają, porzucają. I to jest tutaj naogowo tak, słuchajcie, robione. I tutaj psy latają, psy latają tutaj co drugi dzień, to ja tu widzę jakiegoś nowego psa. No i przecież ja nie będę stała pod, na, na drodze i wszystkich psów do siebie wołała i, wo, i dzwoniła po schroniska i tak dalej. No przecież ja od tego też nie jestem. Jak jakiś pies potrzebujący takiej pomocy, to tak, ale te, wiecie, tysiące ogłoszeń jest na, na internecie, na Facebooku, że zaginęły psy, że ktoś psa znalazł, robi zdjęcie i tak dalej. Albo że się błąka. Dużo osób też robi takie zdjęcia. Na tej, na tej ulicy błąka się taki, taki pies. I tyle, słuchajcie, i nikt tego psa nie przygarnia, nie wiąże do drzewa i nie czeka na właścicieli nie wiadomo ile. No, No nie wiem, no nie wiem. Tyle ile ludzi, tyle, tyle opinii, ale trochę wyrozumiałości bym prosiła naprawdę, żeby było, bo e, to nie będzie, słuchajcie, dobrze, jak będzie taka zawiść i każdy będzie tak tutaj każdemu chciał dokopać, jakby to powiedzieć. E, I tutaj też mi jeszcze ktoś napisał, że jakby Amelka wyszła z Brunem na, na podwórko, na, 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 na drogę, na spacer i by ten pies go zaatakował i tak dalej, i tak dalej. A jak ona wyjdzie na drogę i ją y, dzik zaatakuje? Albo ją zaatakuje wilk, który ostatnio chodził pod bramą? Wyjdzie i ją wilk zaatakuje, no i co? I co wtedy? No to ja, na to nikt nie ma, nie ma na to nikt, wiecie, wpływu, bo ona wyjdzie, ja wyjdę nawet na, za ten i wyjdzie wilk z lasu, który ostatnio tutaj się kręcił, jak pamiętacie, i mnie zaatakuje, mnie czy moje psy. No i na to nie ma żadnej reguły. Albo jakiś inny pies zaatakuje. Psy bezpańskie latają cały czas, mnóstwo tych psów lata, mnóstwo tych psów lata, naprawdę. Więc tyle w temacie, nie chcę mi się już w ogóle dyskutować, temat, temat za, zakańczam z tym psem. E, jeszcze nikt się nie odezwał do, do tego komentarza, w sensie do, do tego postu. Nie ma w ogóle zainteresowania, więc pies może być nawet nie z mojej gminy, a może być z innej gminy. Trudno powiedzieć. Nie wiem. Szykuję się i jadę do, do lekarza. My już prawie, prawie gotowe.
Idziemy już?
Jeszcze mamy piętnaście minut i jedziemy z Laurą do tego lekarza. Zobaczymy, co nam powie. No, ale przyjadę, to zrobię obiad, bo jeszcze nie jedliśmy, bo jakoś tak, wiecie, przed wyjściem to nam się też nie chce. Paweł wraca z pracy, to przyjedzie i ten, e, chyba z nami pojedzie, nie wiem, w sumie chyba tak. E, no. I powiem wam, że po tym śniegu, co był wczoraj, to już nie ma, e, nie ma śladu. E, Taki było wczoraj zawieruchy śnieżyce, a dzisiaj jest spokój. Nawet było ładne słoneczko w ciągu dnia. No wiecie, dzień jak co dzień. I zobaczymy, jak to dalej będzie. Co ja w ogóle chciałam powiedzieć, to już sama nie wiem. Nie wiem, naprawdę. Co ja chciałam powiedzieć. Mm. O Jezu, mam... W ogóle to patrzyłam też na pogodę, to ma cały tydzień padać i dzisiaj ma chyba o siedemnastej czy o osiemnastej znowu ma być osiemdziesiąt procent opadów śniegu i tak przez całą noc i jutro przez cały dzień, no i tak cały tydzień. Łącznie z weekendem, no to więc... Ale w ogóle tak, no wczoraj tak popadały, naprawdę było biało i bardzo dużo tego śniegu było. Bardzo dużo było wieczorem tego śniegu, a rano wstajemy i prawie nie ma śladu, tylko zostały takie, wiecie, zaspy, co Z tego jeszcze poprzedniego. Tak jak odśnieżaliśmy, to takie, takie zaspy zostały, ale z tego wczorajszego to nie ma śladu, ale jest zimny wiatr, ogólnie zero stopni, jest tak nieprzyjemnie, ale że to się tak szybko rozpuściło, to jestem po prostu taka zdziwiona. Nie wiem, czy w nocy było na plusie, ale to nawet by się tak szybko nie rozpuściło. No i to tak, i to tyle. I jedziemy i zobaczymy i no, Laura dzisiaj w nocy też tak cierpiała z tego bólu, że po prostu mam, nadzie- mam nadzieję, że dostanie antybiotyk, naprawdę, bo ja widzę, że to bez antybiotyku to się nie obędzie. E, bo te syropy, te przeciwbólowe, to one pomagają na jakiś czas. Jak ją ból złapie, to wiecie, i przechodzi po tym i usypia, już to jest taka wyczerpana bólem jest. Potem znowu to nawraca, więc te syropy to już to nic nie działają, to to tylko mi się wydaje i wyłącznie antybiotyk. No. Nawet mówię, że jak mi nie będzie chciała dać, to y, sama poproszę. <laughs> Poproszę po prostu. Bo widzę, że ona się męczy, ale to wszystko zobaczymy, jak to będzie. Dobra, Paweł chyba przyjechał, to my się powoli tutaj szykujemy i pojedziemy. I przyjedziemy, zrobimy sobie obiad. Makaron ugotuję do pulpetów i, i tyle. I dzień cały zleci. Bo najgorzej to tak jest, jak się wie, że trzeba gdzieś jechać po południu, na tą szesnastą. Jakbym rano był ten lekarz, no to inaczej dzień. Rano się pojedzie, przyjedzie, ogarnie ten i człowiek wie, na czym, na czym stoi, wie, jak sobie dzień zaplanować. A tak jak jest czy do lekarza, czy na właśnie ten, no to ja to tak nie lubię na takie popołudniowe godziny nigdzie jeździć, czy na zebrania do szkoły na osiemnastą, jeszcze w zimę, jak to ciemnica taka.
Ja też do szkoły nie lubię, bo tylko czekam aż.
No, tak jak się czeka na takie wyjście, to ja to tak nienawidzę tego. I pamiętam, jak byłam w ciąży, czy z Amelką, czy z Laurą, to chodziłam do tego samego lekarza i zawsze miałam wizyty osiemnasta, dziewiętnasta, szesnasta czasami. Takie wizyty, bo doktor całymi dniami pracowała w szpitalu, bo jest ordynatorem w szpitalu, a tutaj w przychodni, znaczy w tej przychodni swojej prywatnej, bo ja, do, ja prywatnie chodziłam, to i chodzę do tej pory prywatnie do niej, no to jakby to od, od piętnastej, od szesnastej tak naprawdę przyjmowała i takie późne były wizyty. To ja po prostu tak nienawidziłam tego czekania cały dzień na te wyjście, wiecie, no, jeszcze w tej ciąży to w ogóle, ale teraz też jak jest zebranie na osiemnastą czy coś, to nienawidzę po prostu tak późno chodzić. Ja już wieczorem to już lubię, wiecie, się już ogadać, poleżeć, czy coś po, takiego, wiesz, wiecie, już tak na spokojnie, tak w domu, a nie takie wyjścia, to tak już człowiek się starzeje, powiem wam, starzeje. No dobra, dobra, kończę i widzimy się później. Dobra, jesteśmy. Maseczka obowiązkowa oczywiście w przychodniach jest, więc dobrze, że miałam, bo pani kazała mi założyć. Ale miałam rezerwowo, bo trzeba. Wiecie, po co mają zwracać uwagę. Ale tutaj zaraz mam na brodzie, bo jesteśmy w takim kąciku, nikogo nie ma. Widzicie? Przewijak.
I nikogo nie ma, więc zdjęłam, nie będę się dusić, tak? Na brodzie i jak będzie ktoś przyjdzie albo pani doktor, to założę, ale jesteśmy pierwsze, bo mamy na szesnastą. Więc my jesteśmy pierwsze dzisiaj, więc nie będzie opóźnienia i będzie dobrze, tak? Stresujesz się? Tak, dobra, kończymy. No i wróciliśmy od lekarza. Antybiotyk yy, przeciwbólowy, yy, osłonka. Laura sobie kupiła czekoladę. Jestem, powiem wam, załamana. Załamana jestem. Szybko, na szybkości Laura narysowała mi laurkę, bo wcześniej pomalowała sobie to farbami i jeszcze kupiła sobie flamastry, bo już jej tam, no, wypisały się, wiecie, powysychały.
Bo wczoraj to pomalowałam.
A co jeszcze kupiłyśmy? Bo byłyśmy w Groszku po chlebek. E, gumkę taką z rybką, delfinkiem i takie zaczepki do robienia bransoletek, naszyjników.
Delfinka.
No w Groszku mały wybór, wiecie, ale już chciałam szybko do domu przyjechać, żeby jej leki dać i tylko po chleb pojechaliśmy, no ale musiała sobie coś kupić i ogólnie tu jest taki sajgon, że szkoda gadać. No i moi drodzy, Laura ma anginę i zapalenie ucha. Dwa w jednym.
Co to znaczy półka?
E, zapalenie ucha.
Ale półka. Coś tam.
Anginę i zapalenie ucha. Zajrzała pa...
A co to znaczy anki?
No gardło, gardło masz czerwone i chore. W życiu bym nie podejrzewała, że ma gardło, coś z gardłem, bo nie narzekała w ogóle na gardło, absolutnie. Słuchajcie, bo musiałam przerwać, bo zadzwonił do mnie telefon, jak z wami ostatnio rozmawiałam i potem zapomniałam dokończyć to, co w ogóle mówiłam, bo się rozkojarzyłam. Czapkę mam odwrotnie, ale to nic. Wyszłam na chwilę na dwór, znaczy wyszłam się przewietrzyć na mój spacerniak podwórkowy, dotlenić się. I powiem wam, że nie spodziewałam się, że Laura będzie miała dwa w jednym, czyli to i to. W życiu się tego nie spodziewałam. Dostała antybiotyk i do środy przyszłego tygodnia zakaz wychodzenia <laughs> na dwór. Wiecie, no do przedszkola ogólnie, tak? No na, na, wiadomo, na spacery też nie. Ko- kolejną wizytę kontrolną mamy za tydzień w środę. I potem się okaże, co, co dalej. Pewnie po antybiotyku też nie będzie mogła jakiś czas znowu wychodzić na dwór i to zaraz będą ferie, bo to przecież ten tydzień, przyszły tydzień i od trzynastego mamy ferie, więc <laughs> teraz będzie siedziała prawie dwa, no dwa tygodnie, bo ten tydzień będzie siedziała przyszły cały też. Do środy to potem czwartek, piątek ewentualnie by poszła, ale też nie wiadomo, ale jest zimno. I zaczynamy ferie, więc kolejny miesiąc. <laughs> Jestem załamana po prostu, płakać aż mi się chce, no ale takie życie nie... Wracając do tematu, tak jak mówiłam, dwa tygodnie mamy, teraz będziemy siedzieć i potem zaczynamy ferie. Laura będzie miała bal karnawałowy w przedszkolu W poniedziałek, ale już nawet o tym balu jej nie będę przypominać, wspominać ani nic, bo będzie jej znowu bardzo przykro. Więc powiem wam, że ten rok się dla nas bardzo źle zakończył i źle się w ogóle zaczął i to się tak wszystko ciągnie. A tak jak wam wcześniej się pokazałam z Laurą i wam tutaj opowiadałam, <laughs> to zadzwonił do mnie telefon i mi ten telefon przerwał rozmowę i potem zapomniałam dograć po prostu. I teraz mi się przypomniało, że nie skończyłam vloga, nie skończyłam myśli tego, co chciałam powiedzieć. Ale to nieważne. Ważne to, kto do mnie zadzwonił, bo zadzwonił do mnie właściciel psa, tego wczorajszego psa, bo miałam tematu już nie poruszać, ale że tak się rozwinęła sytuacja, to wam dokończę. Ja dałam w ogłoszeniu oczywiście swój numer telefonu, adresu swojego nie podałam, tylko podałam ulicę, gdzie ten pies był widziany. I ten pan właściciel do mnie zadzwonił i powiedział mi, żebym się nie przejmowała tym psem, on mi się ręka trzęsie, bo zimno, żebym się nie przejmowała tym psem, bo ten pies to włóczęga jest. Tak mi powiedział. A ja mówię, no ale włóczęga, ale pan jest właścicielem tego psa? A on mówi, że tak. I on jest, żyje swobodnie i on mówi, że wychodzi, wychodzi na parę dni, nawet kiedyś go tydzień nie było. On sobie chodzi, spaceruje, on jest w ogóle niegroźny. I on ma, mówi, ta, on ma w nosie G P S-a, mówi, on wraca do domu, on wie, gdzie on mieszka i opowiedział mi wszystko o tym psie, że jest przytulny, że jest łaskawy, że do wszystkich się cieszy, że na pewno tam do pani się cieszył i ogonem merdał i tak dalej. Mówię, że no tak, no tak było. No. <laughs> I on mówi, żeby się nie martwić. Ja mu powiedziałam, że myślałam, że jest zraniony, ale to nie jest, nie był zraniony, że tylko był krwią wybrudzony. Może jakiś inny pies się na niego rzucił, że nie wiem, ale że jest ten cały. On mówi, że tak, no już nieraz pogryziony wracał do domu, ale zawsze wraca. No i ten pies jest z, z obok, yy, nie z mojej tutaj miasteczka mojego, mojej wsi, tak jakby, tylko jakby z, po, z sąsiedniej. I pewnie za jakąś sunią sobie poleciał i sobie tak spaceruje. Ale on powiedział, że on na pewno do domu wróci. Ja go tylko poprosiłam, że jak już wróci, to żeby chociaż mi zrobił zdjęcie i żeby <laughs> mi po prostu napisał, że piesek już wrócił do domu. E, O to go tylko poprosiłam. Więc taka informacja, happy end na koniec. Bardzo się cieszę, że, że tak się to wszystko skończyło, że się pan do mnie odezwał i że piesek ma właściciela i wiemy, że on nie jest zaginiony, nie jest wyrzucony, nie jest porzucony, po prostu jest włóczęgą, tak jak go nazwał jego pan. No i tyle mogę w temacie powiedzieć. Chwilę z panem porozmawiałam, pan bardzo miły, sympatyczny. O, taka to, słuchajcie, historia. Dobra, kochani, ja lecę do domu, dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wam za dzisiaj. Ehm, no i co, jutro kolejny nudny vlog zaczynać czy nie zaczynać, nie wiem, zobaczę, co to jutro będzie. Znowu mamy więzienie w domu, więc do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam was serdecznie. Pa, a ja uciekam, bo jest strasznie zimno.